Witam was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Będziemy w tym odcinku tworzyć Rzeczypospolitą Obojga Narodów. Na początku bardzo chciałbym podziękować wam za aktywność pod wcześniejszym filmem, gdy tworzyliśmy Austro-Węgry. No niestety nie udało mi się je stworzyć, bardzo was za to przepraszam, ale naprawdę dziękuję. Szczerze, po prostu nie wiem, co powiedzieć. Spodziewałem się, że film się dobrze przyjmie. Wiem, że 40 wyświetleń może dla was być mało, ale szczerze dla mnie jest to naprawdę dużo. Nasze podboje zaczniemy sobie od krajów bałtyckich, takie jak Litwa, Łotwa i Estonia, dlatego że są one łatwe do podbicia, nie powinny być większym problemem. Wyślimy sobie armię na granicę z Litwą. No, trzeba zrekrutować dużą armię. No to cóż, najpierw musimy sobie pozbierać kasę. Tak 150 tysięcy, tak 150-200 tysięcy powinno starczyć. Od razu muszę poprawić relacje z Ukrainą, także z Niemcami, tutaj z Czechami, Słowacją. Więc no z Niemcami, Słowacją i Czechami nie będę chciał się bić. Więc chcemy z nimi dobre relacje. Rekrutujemy sobie armię. Takie... Dobra. Powinno tyle starczyć. 30 do prawie 33 tysiące. Zaczynamy. Pierwszy kraj to Litwa. Od razu wypowiadamy wojnę wszystkim. Nasze wojsko powinno na ich starczyć. Dobra. Tak, tu się troszeczkę, tu się podzielimy. Da, wielka armia idzie na Wilno. Ładnie. O nie. No niestety łatwo mi się desantuje, jak pieniędzy nie mam. A pożyczkę wezmę. A kurczę. No chyba się nie obronimy. Dobra, trzeba wziąć drugą pożyczkę. Dobra, trzeba powystawić. O, niestety mapa uciekła, przepraszam. Przepraszam was. Mhm. Dobra, też tą Litwę trzeba przy okazji dokończyć. Ty idź tutaj, ty idź tu. O, 4 koła, okej, okej. No i dobra, tutaj Łotwę trzeba wypchnąć z naszego kraju. I teraz będziemy wchodzić na tereny Łotwy. Dobra, wchodzimy z grubej rury, <laughs> że tak powiem.
Wypychamy Łotwę z moich terenów. No i dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Dobra, Ryga zajęta. Wspaniale. Dobra. Od razu wchodzimy na Estonię. No kurczę, dobra, mieli trochę armii. Mam nadzieję, że znowu nam nie wyjdą żadną armią. Dobra, idzie. Dobra. Na szczęście udało nam się. Dobra, ty idź na wyspę, ty idź tu i git. A mamy całe kraje bałtyckie, więc no super, po prostu super. A trzeba teraz wszystkimi podpisać pokój. Nie, nie chcemy na wasala wziąć. Tak. Dobrze, i została tylko Litwa. No i dobrze. Poprawiamy sobie relacje z Niemcami, ze Słowacją, na razie z Białorusią i z Rosją. Dobrze. No i dobra, trzeba teraz rozwinąć całą armię i trzeba zasymilować swój kraj, żeby się nie robiły bunty. Jeszcze ta tutaj na tej wysepce. No i super. No i trzeba asymilować. Asymilujemy. Asymilujemy. Dużo już mamy. O, strasznie się, że pomału to idzie. Teraz, to czy teraz to zaczęło to pomału iść, widzicie? Tak parę tur muszę skipnąć, by jedną prowincję zasymilować. No, słabo. Nie mam tych punktów. No już niedługo koniec. Dobra, zasymilowaliśmy swój kraj, więc możemy szykować się na Białoruś. Odbieramy sobie tylko trochę pieniędzy.
Możemy zacząć rekrutować armię. Ale na krajów bałtyckich będę mógł bardzo rekrutować, no właśnie. Dobra, najwyżej z moich terenów głównych zarekrutuję i po prostu tam sobie przyniosę. Dobra, przenosimy. Sobie zarekrutowałem, by to na tą ostatnią prowincję sobie przenieść. Tutaj jeszcze by było więcej. Jeszcze troszeczkę sobie zarekrutujemy. No i możemy wypowiedzieć im wojnę. Wchodzimy. Od razu. Wszystkie możliwe prowincje. Dobrze, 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 dobrze i super. Wchodzimy tu, tu. Spróbujmy wejść na Mińsk. O kurczę, dobra, trochę rozjechał mi się front, ale zaraz się to naprawi. Tutaj sobie jeszcze spróbujemy gdzieś pójść. Okej, o i znakomicie. Super. No i mamy całą Białoruś. Oczywiście weźmiemy sobie ją całą. Super, że możemy. No i trzeba będzie ją zasymilować. Dobrze, dobrze, że mi się gra zapisała. No co, rozwiązujemy armię i asymilujemy. Chociaż w sumie zostawię je na Ukrainę. Nie będę musiał po raz kolejny rekrutować. Przynajmniej tylu. Sobie te 3 punkty w badania damy. W populację, trochę w badania.
Wszystko zarekrutowane, możemy wypowiedzieć im wojnę. Na początku sobie zapiszmy grę na wszelki wypadek, wiecie. Lepiej to zawsze zrobić przed walką z jakimś lepszym krajem. No, poczekajmy sobie, jak oni pierwsi zaatakują. No już 6 koła wysłali, 4, 1000, 300, dobra. Tam dajmy, żeby się nie rozlali, spróbujmy wejść. O, kurczę, 7 koła. No tak. Musimy sobie tutaj trochę zarekrutować, by się nigdzie nie rozlali. Dobra. Tam się znowu przybili. Okej, okej. Dobra, zaczynamy wchodzić, wchodzimy na Lwów, Sarny. Wchodzimy na Czarnobyl.
Idealnie. Dobra, musimy... Chyba starajmy. Spróbujmy przejąć Kijów. Mam nadzieję, że starczy. A już Kijów padnie, no to będzie no to będziemy mieli przewagę. Okej, dobra, Kijów padł. Super. A front muszę sobie troszeczkę naprawić, bo słabo, słabo z tym frontem. Dobrze. Okej, no to oni już pewnie dużej armii mieć takiej nie będą, tak? Tam trochę jeszcze damy. Oni tu. No i Ukraina już pada. No zaraz będziemy wchodzić na Krym. Zostały już tylko ostatnie prowincje. No i super, cała Ukraina nasza. O, niestety nie możemy już całej. Słabo. Ja po prostu muszę ją wziąć na wasala, a potem zanektować. No, tak będzie po prostu najlepiej. Trzeba zniewagi, ultimatum, aneksja. No i Ukraina nasza. No już całkiem nieźle wygląda Polska. Bardzo. O, no nie. No niedobrze, bo Rosja jest w Niemczech, no a z Rosją będę musiał zawalczyć. Ajajajajaj, niedobrze, niedobrze. No niedobrze trochę. Uff, dobra, zobaczmy. O, możemy stworzyć Królestwo Polskie. Więc sobie je stwórzmy. I dobrze, i teraz pytanie, jakie prowincje potrzebuję? Ja potrzebuję tylko 2, 3, 4, 5, 6 prowincji, by stworzyć Rzeczypospolitą Obojga Narodów.
No to będę chciał, zrobi mi się wysyp wojen. No to będę chciał zrobić to szybko. Tylko na razie muszę armię rozwinąć. Mam z Hiszpanią, z Kongo wojnę. Rozwinąć armię i zacząć asymilować. No i po Ukrainie lecimy na Ruska. Też te strasznie Włochy mnie nie lubią, mają wojnę ze Słowacją. No jak najprawdopodobniej pokonają Słowację. Ona się finalnie się odczepiła. Więc jak pokonają Słowację, no to mogą z nami mieć wojnę. Ech. Muszę z nimi poprawić. Szczerze nie chcę się z nimi bić, bo nie chcę tam wchodzić dalej. Dalej w tam właśnie w Austrię. Te klimaty. Dobra, asymilujemy całą Ukrainę. No trochę tego będzie do asymilowania. Ech. Robimy sobie teraz przeskok w czasie, no, wojny z Rosją, no tylko że nie chcę po prostu was tym zanudzać. Widzicie, cięcie było, teraz mam już gotową całą armię, więc zapiszę sobie tylko grę na wszelki wypadek i możemy zacząć i możemy wypowiedzieć wojnę Rosji. Wchodzimy tutaj na tereny nam potrzebne oraz tutaj na Kaliningrad. Tutaj także na tereny Niemiec, bierzemy po prostu punkty. Zobaczcie skąd, tutaj też sobie wyjdziemy. Zaczynamy atak. Na razie Rosja nie ma za dużej armii, okej, tutaj trochę tysięcy. Wchodzimy na tereny niemieckie, na Kursk. Super. Zobaczymy, jakie tereny się potrzebują. No, tylko dwie prowincje. Znakomicie. Teraz szybko sobie na nie wchodzimy. Już tutaj na te prowincje. Możemy negocjować pokój. Na szczęście Rosja się zgodziła. No i dobrze. Możemy utworzyć Rzeczypospolitą Obojga Narodów.